Przedstawiamy Wam wycinarkę plazmową ze stołem wentylowanym o wymiarach trzy metry na półtora. Nasza wycinarka wyróżnia się solidną, niezawodną i masywną konstrukcją, która została doceniona przez klientów tnących duże i ciężkie blachy. Brama oparta jest na podwójnych profilach aluminiowych zaprojektowanych specjalnie do budowy bardzo precyzyjnych urządzeń C N C. Pełna synchronizacja ruchu w osiach X i Y zapewnia równoległe przemieszczanie się bramy. Prześwit dwieście czterdzieści milimetrów pozwala na cięcie profili do dwustu milimetrów wysokości. Kule transportowe ułatwią nakładanie blachy na stół roboczy. Przełącznik sekcyjny zapewnia optymalną wentylację w trakcie pracy. Zadbaj o bezpieczeństwo dzięki licznym wyłącznikom awaryjnym. System T H C wydłuża żywotność palnika i materiałów eksploatacyjnych, wykrywając kształt blachy i automatycznie dostosowując wysokość cięcia. System A C S zapobiega kolizjom i zabezpiecza Twój palnik przed zniszczeniem. System A M S automatycznie koryguje dane o położeniu arkusza na stole. Zaoszczędzisz czas, materiał i zredukujesz odpad. Możliwość sterowania palnikiem przy pomocy joypada dołączonego do zestawu znacząco ułatwi obróbkę dużych arkuszy bez konieczności stania przy pulpicie. System S F S umożliwia przygotowanie maszyny do pracy w mniej niż minutę. Na pulpicie znajdziesz zainstalowane oprogramowanie, za pomocą którego zaprojektujesz i wykonasz wszystkie potrzebne Ci detale. Umknęła Ci jakaś informacja związana z obsługą maszyny? To nie problem. Akademia Otinus to stale rozwijająca się platforma e-learningowa stworzona dla klientów marki Otinus. Kupując maszynę, zyskasz roczny dostęp do kursów online, dzięki którym bez wysiłku przeszkolisz nowego pracownika lub przypomnisz sobie wiedzę ze szkolenia. Po konsultacjach z naszymi stałymi klientami mamy pewność, że rozumiemy Twoje potrzeby. Nie czekaj tygodniami, miesiącami na odpowiedź. Nie zostaniesz sam. To, co wyróżnia nas na tle konkurencji, to sprawnie działający serwis i stały kontakt z klientami. Nasz technik przyjedzie do Twojej firmy, zainstaluje maszynę i przeszkoli Twoich pracowników. Dostosujemy szkolenie do Twoich potrzeb, tak abyś miał pełną satysfakcję z rozwoju Twojej działalności. Zapewniamy kompleksowe wsparcie nie tylko od pierwszego telefonu, ale także długo po zakupie. Wejdź na otinus kropka p l lub zadzwoń na podany numer telefonu i zapoznaj się z naszą ofertą.